Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale aquahal. Dziś opowiem Wam o dość rzadko spotykanym w hodowli skorpionie, jakim jest Hadrurus arizonensis. Jeśli źle to wymówiłem, to z góry przepraszam. Skorpion ten, jak sama nazwa wskazuje, pochodzi z Arizony. Ale nie tylko. Spotkać go można w Kalifornii, Nevadzie oraz Meksyku, czyli tereny pustynne. Dorasta nawet do 15 cm, więc nie należy do najmniejszych skorpionów. Jest skorpionem, który często przybiera pozycję defensywną, lecz po opuszczeniu swojego schronienia jest raczej spokojny, lecz jest to cecha osobnicza. Opisuję tutaj swoje doświadczenie z tym gatunkiem. Brak masywnych szczypców oznacza, że skorpion głównie broni się metasomą, czyli ogonkiem, na który jest umieszczony kolec jadowy. Ukąszenie tego skorpiona z pewnością nie należy do przyjemnych. Siła jadu nie stanowi zagrożenia dla zdrowego, dorosłego człowieka, lecz na pewno jest sporo mocniejsza niż popularny w hodowli Heterometrus. I tak z góry nie polecam, nie namawiam brać skorpiona na rękę, robię to na własną odpowiedzialność. Tutaj widzimy ładnie kolec jadowy i drobne szczypce. Jest to ładnie ubarwiony skorpion, którego można nawet polecić początkującym. Lecz raczej trzeba być ostrożnym. Skorpion jest strasznie zadziorny. Większość czasu za dnia spędza w kryjówce, gdzie panuje temperatura około 23-25 stopni. W nocy temperatura spada o kilka stopni w dół i skorpion wędruje sobie po całym terrarium. W dalszej części filmu są urywki z GoPro, które pozostawiłem włączone na kilka godzin w nocy. A taka ciekawostka, zauważyłem również, że gatunek ten, a raczej mój osobnik, nim zacznie próbować wbijać kolec, uderza bokiem ogonka, próbując w ten sposób zniechęcić przeciwnika do ataku, jak tutaj właśnie na filmiku. Widzicie? Uderza bokiem. Nie wiem dlaczego. Mimo że skorpion żyje w klimatach typowo pustynnych, wilgotność niska, to należy zapewnić skorpionowi miseczkę z wodą. Ja osobiście używam połówki Belkapa i nalewam wodę raz na tydzień.
Skorpion się nawadnia, po czym delikatnie woda sobie znika w podłożu, tak jak to bywa na pustyni, na której dostęp do wody jest ograniczony. Gdy miskę użyjecie większą, zaleca się wypełnienie żwirkiem, tak by skorpion się nie utopił. A dla tych, którzy oglądają film, mam niespodziankę. W dalszej części filmu dowiecie się, jak zgarnąć nagrodę. O, a tutaj ładnie widać, jak skorpion pije wodę. Przybliżymy sobie troszkę. O, jest pięknie ubarwiony. I spory jak na skorpiona pustynnego. Dlatego warto go mieć w swojej kolekcji, że tak powiem. Jak większość z Was wie, skorpiony nie potrafią chodzić po szybie, jak robią to ptaszniki, ale uwaga, mimo tego potrafią się wspinać oraz otwierać pojemniki, które mają słabsze zamknięcie. Jak zaraz zobaczymy na nagraniu z GoPro, skorpion pomaga sobie metasomom wyjść na wyższy poziom. Pamiętajcie, skorpiony są mistrzami ucieczek. Dlatego ja osobiście polecam używać pojemników wysokich. Terrarium, które ja mam i trzymam w nim swojego osobnika, to 20 na 34 na 28. Podłoże to aquahal Stone Grout, a ścianki wykonane z produktu z poprzedniego filmu. Zatopiłem w nich kawałki korzenia dębowego oraz spróchniały duży kawał dębu. A taka ciekawostka, dlaczego Hadrurus jest rzadko spotykany w hodowli? Problemów jest kilka. Pierwsze, rozmnożenie w niewoli jest niemal niemożliwe. Ja osobiście rozmawiałem z dwoma osobami, którym się to udało. Drugi, gdy już występuje problem z rozmnożeniem, generuje to wysoką cenę. Koszt zakupu waha się między 150 a nawet 300 zł. Trzeci, odłów. Importowane są tylko dorosłe osobniki, które mogą nagle paść z wielu przyczyn. A taka ciekawostka. O, tutaj akurat próbowałem włożyć GoPro i zobaczcie, jaki skorpion jest agresywny. No. A taka ciekawostka jeszcze, krążą pogłoski, iż skorpion ten strzela jadem na odległość. Przez te lata nie zauważyłem tego zjawiska u siebie. Rozmawiałem z hodowcą skorpionów, który rozmnożył hadrurusy i również nie zauważył tego zjawiska, więc nie potwierdzę tej informacji w 100%.
A teraz czas na konkurs. Napisz komentarz do tego filmu, obserwuj TikToka i sprawdź, czy wygrałeś. Na TikToku odbędzie się losowanie dla wszystkich osób, które pozostawią tutaj komentarz. No i tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Nie jest jakiś super profesjonalny, ale się staram. Także tutaj jeszcze możemy zobaczyć, jak atakuje. Tu już nie jest uderzanie bokiem, bo skorpion jest strasznie, strasznie zdenerwowany. Także dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam.